By ciężkie sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je ciężkie sprawy.
Bytom na Górnym Śląsku. Tutaj w małym mieszkaniu od 4 lat mieszka rodzina Baraszkiewiczów. 34-letnia Żaneta i 37-letni Grzegorz oraz ich dziecko 12-letni Kacperek. Częste kłótnie młodych rodziców powodują, że chłopiec zaniedbuje szkołę.
No, wszystko zaczęło się od tego, jak wylali mnie z roboty. No, to nie była moja wina, naprawdę. To przez Żanetę. Kazała mi pić i później przychodziłem do pracy zmęczony, łeb mnie bolał, ale starałem się jak mogłem. A ona tego nie rozumiała i straciłem pracę. No, a później doszły problemy w domu i ostatnio coraz częściej się kłócimy. No, nie możemy znaleźć wspólnego języka, naprawdę. Nie wiem, co z tym mam teraz zrobić.
Wszystko zaczęło się od tego, kiedy mój mąż zaczął pić. Pił rano, po południu, wieczorem. Później oczywiście wyrzucili go z pracy. Oczywiście on sobie nic z tego nie robi. Jeszcze ten biedny Kacperek. Nie uczy się. Ja widzę, że coś z nim jest nie tak. A on jest dla mnie najważniejszy. Mój mąż w ogóle się nim nie przejmuje, w ogóle. Nie wiem, co mam z nim zrobić. Wszystko ma gdzieś. Nie wiem, co mam zrobić.
Jestem Kacper i rodzice cały czas się kłócą w domu. A szczególnie najbardziej się kłócą, jak tata leży na mamie, a mama krzyczy w niebogłosy i krzyczy, jaki on mały, jaki on mały, ale nie wiem, o co im chodzi. I zawsze z niedzielę z tatusiem chodziliśmy kraść trakcję, to była nasza coniedzielna zabawa. A teraz odkąd tatuś zaczął pić biały płyn z prądem, nie chodzimy już. I to jest takie smutne. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Famous people live in his home.
Oj, Kacperku, widać, że potrzebujesz pomocy. Nie martw się, ja ci pomogę.
Home.
Czym masz problem?
Home. Mamuś, co to znaczy tche?
No to przed każdym słówkiem stawiamy to.
Tche, ale mamuś, co to znaczy?
Ale
Co przed każdym Co?
przed każdym słówkiem stawiamy T.
Ale...
Nie przed każdym. Patrz.
Tche.
Gdzie tu masz D, co? To jest A.
A ty może umiesz, tak?
A.
I teraz będziesz mu tłumaczył, tak?
No.
Cały dzień chlejesz, a teraz będziesz mu tłumaczył.
Jak mu takie głupoty tutaj gadasz?
Jakie głupoty?
Gdzie ty masz tutaj D?
No to masz D, no, spyta się o D i ma D chyba, nie?
Kobieto! No, tak. D to wiesz. Co?
No i co narobisz?
No.
Wyjdź stąd! Wyjdź stąd, bo znowu robisz problemy!
No, jak mu
Idź sobie chlać!
papkę mu z mózgu zrobisz, kobieto.
Sam jesteś papko!
Nie martw się, tatuś jest zestresowany. Będzie dobrze, chodź, robimy od początku.
Dobrze.
Ostry sprzeciw małżonki zdecydowanie wyprowadził z równowagi i tak już pijanego Grzegorza. Żaneta wiedziała, że los dziecka leży w jej rękach.
Tche, co to znaczy tche, mamuś, tutaj?
Nie mam siły na tę kobietę. Kurde felek. 30-godzinny kurs angielskiego skończyła i się wymądrza. Wielce tutaj wykształcona. No i proszę, a tutaj na przykład mamy, nie? Famous people live in this town. No i co? 5 wyrazów? Przed żadnym nie ma D. Ale nie przed każdym gdzie? Racji człowiekowi nie przyzna, bo taka niby wielce wykształcona pierdoła. Kurde i mać.
At the beginning i proszę jest D, tak oczywiście. Nie, tam nie ma żadnego D, bo on oczywiście wszystko zawsze wie najlepiej. Ja próbuję pracować z moim synem, żeby się skupił, żeby się nauczył. On wszystko psuje, wszystko. Bo on jest najmądrzejszy. Chleje, ale jest najmądrzejszy, bo on wszystko wie. Mam tego dosyć.
Teraz spróbuję przeprosić moją małżonkę. Żanetko?
Grzegorz, co ty znowu wymyśliłeś?
No ja chciałbym cię ale chciałbym cię po prostu przeprosić.
Chyba sobie żartujesz. Nie, wyjdź stąd, wyjdź stąd, no. Wyjdź i gdzie z tą kamerą? Wyjdźcie mi stąd, już nie możemy normalnie porozmawiać, tylko już jesteś nachlany znowu.
No ale... No nie, ja ciebie tylko chciałem przeprosić.
Nie, ja nie będę tak z tobą rozmawiała.
To chyba na nic.
Tak jak wtedy, nie wiedziałem, co mam zrobić. Teraz już wiem, mam lordozę. Przynajmniej jakiś punkt zaczepienia.
Wychowujące się w niedogodnych warunkach dziecko otrzymywało olbrzymie dawki złego przykładu płynące ze strony rodziców. Mimo przeszkód Kacperek starał się robić to, co do niego należy.
Co tu się dzieje? Ze względu na coraz słabsze oceny Kacpra w szkole postanowiłem zbadać jego sytuację rodzinną i podkradłem się do państwa Baraszkiewiczów. Zauważyłem tam sytuacje bardzo patologiczne. W takiej rodzinie dziecko nie może normalnie się wychować. Będę walczył o odebranie praw rodzicielskich rodzicom Kacpra. Proszę pana, czy pan jest poważny? Co to za sytuacja w ogóle? Ja się z czymś takim jeszcze nie spotkałem. Przy dziecku? Filmy pornograficzne?
No, ale w ogóle... Nie, może sobie pan dołączy po prostu, tak. No.
A co tam macie? No dobra, no. O te 5 minut mi chodzi.
Co tu się dzieje? Co wy robicie? Co to jest? Wyłączyć mi to! Co wy oglądać? Co to za Przy dziecku?
Proszę pani, ja tu zostałem.
Kim pan?
Proszę pani, ja tu zostałem w sytuacji patologiczną.
Kim pan jest? Przepraszam.
Ja pójdę do sądu, będę wnioskował o odebranie prawa rodzicielskich.
Czym pan w ogóle? Skąd się pan tutaj wziął? Skąd się pan wziął w moim domu?
Dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia.
Skąd on się tu wziął?
Nie wiem, no, wyskoczył.
Ninja!
Jak tu wyskoczył?
No, siedział.
Może jesteś tak pijany, że już masz jakieś zwidy?
No, to chyba tobie się też przywidział, jak tutaj był, tak?
Człowiek ci ze ściany wyskoczył?
Nie ze ściany, zza biurka.
Brawo!
Patrz, ile miejsca.
Jeszcze przy dziecku opowiadasz takie głupoty.
Patrz, patrz, zmieszczę się, widzisz? Też mógłbym wyskoczyć, ale siedziałem tu, nie musiałem wyskakiwać.
Brawo. No ale człowiek ci wyskoczył za biurkę, tak?
No.
No tak. Ale skąd on się tu wziął?
No podobno jest pedagogiem, to pewnie ze szkoły.
A i pedagog ze szkoły nam się wziął w naszym domu nie wiadomo skąd.
No tak, no.
Wpuściłeś go w ogóle?
Jak zaniedbujesz Kacpra, to tak jest.
Ja zaniedbuję Kacpra, to ty mu pokazujesz takie filmy!
Tak.
Co to w ogóle jest za film?
To jest taka lekcja anatomii. Bardzo praktyczna i ten. A ty, widziałem ostatnio, jak go angielskiego uczyłaś. Tak samo jest ze wszystkim. Z matmą też.
Angielski to nie pornografia!
Ale my nie mówimy, jak to tutaj było. O graniu na pianinie i o innych rzeczach, więc proszę cię, teraz mi tu moralitetów nie praw.
Granie na pianinie.
Przez ciebie znowu idę się napić.
I znowu nie będziesz pił. Co ty w ogóle robisz?
Puść mnie.
Wracaj tutaj! Grzesiu, może dałbyś mi w końcu to, czego chcę.
Tak, czyli?
Rozwodu.
Jak rozwod? Co rozwodu, kur...
Ja już z tobą więcej nie wytrzymam, już mam tego dosyć.
Co nie wytrzymasz przecież?
No, nawet nie potrafisz ustać.
Tyle lat szczęściu przeżyliśmy, no.
Nie, nie, nie.
Żańcio, kochanie.
Gówno, nieszczęście.
Mamuś, tato, ja was kocham, bądźcie razem. Jak to z wami, mama, tata.
O Jany, synku, ale wiesz, ty tak bardzo chcesz, byśmy byli ze sobą?
Ojoj. Synuś Kacperku. Byli razem?
Tak.
No to chyba potrafię ci wybaczyć.
Żanetko, myślę, że ja tobie też.
Takiej właśnie reakcji oczekiwałem. Brawo.